Stacja Pro Senior Oddział Bytom.
Rozpoczynała się wiosna, czas odrodzenia, przedświątecznych porządków, planowania zakupów i menu świątecznego oraz, co naturalne, szukania nadziei na odnowienie. Jak to na Wielkanoc we Lwowie bywało. Wielkanoc w dawnym Lwowie to święta odradzającego się życia i święta wiosny, niezwykle bogate i kolorowe.
Szanowni Państwo, by właściwie przeżyć ten dzisiejszy koncert, który rozpoczęliśmy instrumentalną wersją piosenki z filmu Włóczęgi, piosenki napisanej przez Henryka Warsa, należy przymknąć na chwilę oczy i wyobrazić sobie dolinę pośród siedmiu wzgórz, dolinę zabudowaną setkami, no nie setkami, tysiącami kamienic, a pośrodku plac, a na tym placu ratusz z bardzo wysoką wieżą, a na tej wieży łopoce biało-czerwona flaga. A na rogach tego placu fontanny. Fontanny z boginiami greckimi. I jeszcze dwa pasaże. Akademickie Korso, wały hetmańskie, po których przechadzają się mieszkańcy Lwowa. Panie z parasolkami bez względu na pogodę, czy to słońce, czy deszcz, czy śnieg. Panowie w melonikach, cylindrach, kapeluszach. A z witryn sklepowych bije bogactwo sklepów. I co kilkadziesiąt metrów, wyobraźcie sobie Państwo, zapach świeżo palonej kawy i aromat wschodnich ziół. Jeszcze na dodatek gwar dzieci goniących się po Korso czy po wałach. Taki był Lwów do września 1939 roku. A kiedy była Wielkanoc, przybierał jeszcze bardziej dostojny wygląd. No, wtedy do tych świąt przygotowano się znacznie wcześniej niż tylko w Wielkim Tygodniu. Okna musiały w poniedziałek w Wielkim Tygodniu błyszczeć na glanc, jak to mówią lwowiacy. Więc codziennie pucowano te szyby gazetami starymi.
A w domach wyczuwało się już przygotowywanie świąt w postaci zapachów, bab, mazurków, placków, a także i dziczyzny. I tak było w domach, a na podwórkach słychać było trzepanie chodników, dywanów, które co jakiś czas tylko zagłuszały dzwony ponad 100 lwowskich kościołów, z tym najbardziej doniosłym, najgłośniejszym dzwonem z kościoła Bernardynów. Ten kościół, ten dzwon tylko przez 2 dni w roku nie dzwonił wtedy, teraz wcale nie dzwoni. To był Wielki Piątek i Wielka Sobota. I właśnie Wielki Piątek ludzie wtedy jeszcze się przygotowali do świąt. A w sobotę od rana szli niczym mrówki do mrowiska do kościołów z koszami pełnymi jadła, ale także wodą i pochodniami, bo wodą kropiono mieszkania, żeby nadal dawały szczęście, a ogniem podpalano w piecu i wtedy dopiero w sobotę Wielkiej Nocy można było zjeść ciepłą strawę. I później jeszcze wieczorem rezurekcję, po której Lwów huczał strasznie od wszelkiego rodzaju wybuchów, a w niedzielę rano, po sutym śniadaniu, i to naprawdę było sute śniadanie, nie tylko jajeczko drobne, ale to było takie sute, żeby nie powiedzieć obżarstwo wielkie, lwowiacy chodzili nie do kościoła, ale do kościołów, by zobaczyć groby pańskie. A te groby były przepiękne, bo proszę państwa, we Lwowie byli skupieni najlepsi rzeźbiarze pomników cmentarnych. Tam była Akademia Sztuki Cmentarnej. W związku z tym byli to najlepsi rzeźbiarze i oni tworzyli groby w tych lwowskich kościołach. I ten największy, we wspomnianym już kościele Bernardynów, prawie tak wysoki jak ołtarz, a przed nim straż pełnili żołnierze ubrani w rzymskie szaty, z hełmami, halabardami, tarczami, w sandałach z rzemykami i mnóstwo zieleni. Święta wielkanocne we Lwowie były bardzo podniosłe. Podobnie jak dwie piosenki, które usłyszymy teraz w wykonaniu Bożeny Związek, Wesołego Alleluja i Wesołego Jajka.
Płyną chmurki po błękicie, niby łabędzi puch. A ja stoję tu na szczycie, a ja wytężam słuch. A ja patrzę dookoła, I nie wiem skąd słyszę głos, co do mnie woła. Wesołych świąt. Już z dalekiej, długiej drogi zawiewa i we mgłach leci bocian długonogi na swój słomiany dach. Leciał 4 dni i noce, zatoczył krąg. Teraz chodzi tu klekoce wesołych świąt. A na wierzbach kwitną bazie, aby na święta świat. Chociaż bazie miał na razie, nim wzejdzie pierwszy kwiat. Nim wyrośnie, nim wybuja narcyzów woń. Wesołego alleluja, wesołych świąt. Wesołego alleluja, kwietniowy szum i wiew. Wesołego alleluja, ćwierkają wróble z drzew. Przyleciały dwie jaskółki pod dachu gąd i szczebiocą nam do spółki wesołych świąt. Wesołego alleluja, kwietniowy szum i wiew. Wesołego alleluja ze wszystkich świata stron. I w tym wielkanocnym dniu ja, a słowa stąd. Wesołego alleluja, wesołych świąt. I nagle nie wiadomo skąd tak się zaczyna bajka. I mówi wam wesołych świąt i wesołego jajka. I tulipanów kwitnie rząd i nie zapominajka. I życzę wam wesołych świąt i wesołego jajka. W domu wysprzątany każdy kąt i wyświecone niebo. I z nieba płynie spoza chmur anielski chór. Alleluja, alleluja, wesołych świąt.
Wróciła już pod dachu gąd, ptaszęta pod fruwajka i życzy wam wesołych świąt i wesołego jajka. Wesołych świąt zagwizdał kos i zakwiliła czajka i drze się szpak na cały głos najweselszego jajka, skrzypce, harfa, klarnet, flet i bas i mała bałałajka. Od świtu dzisiaj cały czas śpiewają wraz. Alleluja, alleluja, wesołych świąt. Alleluja, alleluja, wesołych świąt.
Proszę Państwa, a teraz też związana z Wielkanocą piosenka Kalichlorek. Kalichlorek, nie wiem, czy Państwo wiedzą, co to jest. To jest substancja, chemicy powiem skrót, KClO3. Dla pozostałych Państwa to powiem, to jest potas i siarka. To się razem łączyło w taką kulkę, wkładało w gałganek, wiązało na supełki, taki nabój i kładło się na tory tramwajowe, kładło się gdzieś przy krawężniku i się waliło w to kamieniem, albo uderzało się tym z daleka o mur. Huk był straszny. Szyby w oknach dzwoniły i tylko raz w roku we Lwowie zezwalano na takie ekscesy. To była właśnie Wielkanoc. O Kalichlorku Bożena Związek i instrumentaliści.
Na Wielkanoc we Lwowie pan wi? Ćmagę myślisz pan, ja wiem, było się. Ja wiem, baranek i pisanki, ale na co narzekały lwowianki? Kalichlorek, kalichlorek, proszę dać, bo na wiwat strzela lwowska brać. Aptekarze, nie łazarze wiedzą to, że batiarskie to zwyczaje są. I nie dziwi nikt się wcale, zapchaj kapsle pod tramwajem. Kalichlorek, kalichlorek cały dzień strzelał i Lwów głuchy był jak pień. W inszych miastach miałeś baby i mazurki, różne jajka, obwarzanki i figurki. Lecz od świtu we Lwowie tak wypada, nic inszego, ino bum, kanonada.
Kalichlorek, kalichlorek, proszę dać, bo na wiwat strzela lwowska brać. Aptekarze, nie łazarze wiedzą to, że batiarskie to zwyczaje są. I nie dziwi nikt się wcale, zapchaj kapsle pod tramwajem. Kalichlorek, kalichlorek cały dzień strzelał i Lwów głuchy był jak pień. Dziś we Lwowie na pewno tam cisza, chyba że ktoś moją pioskę usłyszał, no bo wtedy spojrzy na biedę i usłyszy z daleka, jak wtedy. Kalichlorek, kalichlorek, proszę dać, bo na wiwat strzela lwowska brać. Aptekarze, nie łazarze wiedzą to, że batiarskie to zwyczaje są. I dobra cegła, dobry kamień, wiwat jest nad wiwatami. Kalichlorek, kalichlorek, święta grunt. Panie aptekarzu, daj pan funt.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.